MK wziął. Plant już.
No na shorta.
Na co?
Na shorta jest pan.
Jesteś chujowy.
Ja nie wiem, co z tą grą nie.
Grać. Jeśli mistrzem świata chcesz zostać, to musisz poświęcić czas, się do tego przyłożyć. Także kiedy nadchodzi piątek, to idziesz na imprezę, będzie fajnie, będzie tutaj to, tamto, nie no, chyba wygram. Drugi weekend to samo, trzeci weekend to samo, czwarty telefon już milczy. I no bo jednak siedzisz przed tym komputerem, grasz.
One more, one more backside, one more backside. One more.
No kurwa, nie blokuj mnie. Kurwa.
Ciało, kurwa, myślę, że to było. Macie pakę.
Okay,
Chuj, ale powiedziałem.
Don't be.
O, nie, no, nie było nawet.
Kurwa z CT.
To był scout.
No, dwóch. Pierdolę.
Gdzie on jest?
Pak.
W konektorze, w konektorze. A co? A co? Ja pierdolę.
W konektorze, w konektorze.
To jest taka przesada. To jest fajna pozycja, nigdy nie używam. Będzie coś sobie.
No to zajebista pozycja.
Oj, dobrze, bo... Ooo! Sorry, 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 sorry.
Fire City.
O Boże.
No łeb dostał!
<laughs> CT, po głowie CT.
No jak?
Chujowy jesteś.
No kurwa! Co to jest?
Klasyk.
Chuj w dupę i grubciowi chuj w dupę.
Czemu?
Donat.
No flash chodzi.
Widziałem już.
Szymek, kurwa, nie osłabiaj człowieka!
No co jest?
Ja pierdolę!
Nie mam siły, człowiek. No
Dwóch przy drzwiach. Dwóch przy drzwiach.
No kurwa, to!
Dobra, nic, zabiłeś no.
Ale przecież ja, stary, dostałem!
Dobrze wyszło. <laughs> Co zostałeś?
Aaaa!
Ja pierdolę.
Kurwa, to ciało!
Wszyscy lubią zupy, dlatego przejdźmy może do dań głównych.
Ale bejter. O kurwa!
<laughs> Record video.
Timor.
Flashing shot. Okej! Ja pierdolę!
No, Boże, jebany.
Jebie.
Blisko, daleko?
Blisko.
Tak no.
Last side.
<laughs>
Jeszcze jeden CT.
Patrzę exit.
Palę exita. Nie pa... Ej, Szymek, uważaj!
No kurwa!
Exit. Exit. Go.
Patrzę.
<laughs> Ale pago poszło.
Jest kuchnia. No kurwa, nie wiem, no.
Cio, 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 cio.
Myśl tam.
Bank smokuje. Gdzie są?
Bana.
Leży bank.
Lecę ty. Nic, w sensie.
Puszka.
Też dobre.
Main.
Nie wiem, chuj ci w dupę, gruby, za to podanie.
Woda, woda, woda.
Uuu.
O, żem poleciał!
Dokładnie.
A on to może tym portalem?
No poddaj to teraz, Bartek, bo cię rozjebę.
<laughs>
Śmieć.